Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na kanale ElektroMicroSystems. Dzisiaj zbudujemy sobie stół, proszę Państwa. Stół będziemy budować. Materiał już jest gotowy, więc nic jak tylko zabrać się do roboty trzeba. Także lecimy z tym tematem. Tak jak wspominałem, mamy już materiał, także zaczynamy od mierzenia, a następnie pocięcia materiału na odpowiednie kawałki. Teraz przydałoby się zeskosować te profile, a następnie każdy z nich zeszlifować, by stworzyć fazę. Fazy te nam są potrzebne, by zrobić ładny przetop, gdyż spawy, które tutaj będę kładł, są jednymi z najważniejszych w całej konstrukcji.
Finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape.
Teraz do akcji wchodzi tata, który szlifuje wszystkie spawy, by były ładne i równe, co później będzie przydatne, aby prosto ustawić blat. Dobra, teraz po zeszlifowaniu wszystkiego biorę się za cięcie materiału na nogi i przechodzimy do spawania już dalszej konstrukcji. Po położeniu paru spawów dokładamy kolejną część konstrukcji, również kładziemy parę spawów. Przez chwilę stół musiał stać na dwóch nogach, ponieważ potrzebowaliśmy chwili, żeby spawać przednie nogi.
Getting harder to stay in control, but perfection is my only goal. Have to fight it 'cause I won't go back.
Swoją drogą, jeśli Was interesuje, co to za skrzynia biegów leży tam z tyłu, to wbijajcie na naszego Twitcha, który jest podany w linku w opisie tego filmu, ponieważ tam zobaczycie, o co chodzi z tym projektem. Ale wracając, stwierdziliśmy, że warto by było jeszcze spawać umocnienia dla tego stołu, by na pewno nie skrzywił się on nigdzie.
Później ze szczepów zrobiliśmy już całkowite spawy na wszystkich powierzchniach stycznych. No i tak w połowie konstrukcji okazało się, że cały stół jest przekrzywiony. Co tak naprawdę się stało? Źle pociąłem profile i zasadniczo jeden profil i <laughs> cała konstrukcja była przekrzywiona o 1,5 centymetra, więc musieliśmy wyciąć kawałek i zaspawać na nowo.
But if it's me looking down on me,
Ale po tych wszystkich problemach przyszedł już czas, by pomalować stół.
the world above must also be. This could go on for infinity. D, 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 D. Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Just sit back and
Po wysuszeniu się farby przyszedł już czas na cięcie pierwszego blatu.
no need to hurry.
Po odpowiednim docięciu tata zrobił parę przymiarek. Wszystko elegancko szło zgodnie z planem.
Nie łączy. Właśnie tu jest wyrzynarka. Będziemy musieli tutaj.
Później tata zaczął ciąć piłą wymiary, które narysował.
Pójdzie tam fajnie, nie?
I wszystko wyglądało normalnie. Do pewnego momentu.
Pięknie.
Także generalnie no, nawet najlepszym się zdarza. Także musieliśmy naprawić nasz błąd.
Tu próbowaliśmy ten kawałek kleić, jakkolwiek przykręcić. Jednak okazało się w końcu, że mamy jeszcze zapas blatu, więc możemy ten kawałek, który nam się nie udał, uciąć i z drugiej strony spróbować ponownie. Więc nie było problemu. Ucięliśmy blat na wysokości, która była brzydka i odrysowaliśmy wymiar jeszcze raz. Tym razem trochę inny, mniej awaryjny sposób, więc na szczęście ta historia skończyła się już happy endem. No i po tych wszystkich problemach i naprawach przyszedł czas na pierwszą przymiarkę. Ale siadło. Więc skoro pierwsza się udała, trzeba spróbować z drugą półką. Elegancko ją wyszlifowaliśmy. No i spróbowaliśmy zrobić przymiarkę.
Pytanie, czy coś spróbuję doszlifować. U mnie prawie wchodzi. U ciebie coś trzyma?
U mnie prawie nie.
Poczekaj. Co trzyma? Na pewno trzyma spaw.
Tak, no, jeszcze trochę byś musiał doszlifować.
Więc musieliśmy zrobić szybki szlif i po szybkim szlifie przy pomocy specjalistycznego narzędzia, tak zwanego młotka, uderzaliśmy i półka weszła jak masło.
No jest.
No teraz przydałoby się jeszcze, żeby ta półka nam nie wyleciała, więc tata trasuje otwory, punktuje i wierci miejsca na wkręty, by ją przykręcić.
Olaf, możesz wyłożyć albo dać na...
Ale jeszcze nie jest czas, by ją przykręcić, bo musimy z nią zrobić jeszcze jedną rzecz, więc w międzyczasie docięliśmy trzecią półkę, przypasowaliśmy ją, przykręciliśmy ją i zdjęliśmy drugą półkę, do której już zostały narysowane i wywiercone otwory. A dlaczego? Zaraz sami zobaczycie.
I dzięki użyciu maszyny, która więcej się drze i robi syfu niż pracuje, mogliśmy uzyskać efekt, którego żadną inną maszyną nie dałoby się uzyskać.
Teraz to chyba już, o czym mówiłem?
No dobra, już taki nie będę, zaspoileruję wam, o co z tym chodzi. To, co tutaj robimy, są to koryta na paski LEDowe, które będą później w biurku. Teraz tata wierci wiertłem w tym blacie, dlatego by było wyjście dla tych właśnie kabli. Zdjęliśmy jeszcze główny blat, wyszlifowaliśmy go oraz zaolejowaliśmy. O czym warto też wspomnieć, to wpadliśmy po drodze na pomysł podnóżka, który właśnie teraz olejuję. Kiedy mnie nie było na warsztacie, tata zdążył wkręcić oraz zaszpachlować wszystkie dziury po wkrętach. Tu, jak widzicie zaś, wierci on dziury, by zamontować podnóżek w naszym stole. I teraz generalnie to, co zrobiliśmy wcześniej, w sensie, że pomalowaliśmy, idzie na marne, bo trzeba było wyszlifować całą szpachlę i pomalować jeszcze raz. Tata wpadł zaś na pomysł, że lepszym pomysłem będzie zrobienie tego stołu w kolorze czarnym, a nie szarym, tak jak jest on oryginalnie.
Więc po przemalowaniu dołożyliśmy lamele.
Dwie różne rzeczy.
Tata pobawił się troszkę elektryką i przyszedł czas na pierwsze testy oświetlenia stołu.
Ale no. O, ma.
Stół jest wyposażony w dwa oświetlenia, w pasek LED z tyłu o dowolnym kolorze, jaki sobie tylko zażyczycie, oraz o ciepłym świetle z przodu. Później przyszedł czas, żeby na stałe zamocować lamele. Do tego użyliśmy gwoździarki pneumatycznej. I po generalnym ogarnięciu wszystkiego z tyłu można powiedzieć, że stół został ukończony. Jeśli film Wam się podobał, zasubskrybujcie, lajkujcie ten film i napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście kupić taki stół.
Another night, another drink. I take a sip, start to think. The whiskey's smooth, but my heart's in pain. The bottle knows my name again. I try to forget.